Halo, halo, dzień dobry. Holmes znowu nadaje. Taka seria Zwiedzamy Podmrok, czyli różne tutaj gry będą, gdzie tam Podmrok jest zamieszczony i będziemy zwiedzać te lokacje, czerpać pomysły do gier fabularnych o Podmroku. Teraz próbuję tu zrobić jakąś kampanię w Podmroku i chcę jak najwięcej z tych gier wykorzystać danych o tym Podmroku, tak? Zeszliśmy do podwzgórza. Tutaj droły atakują naziemców, tak? I zniewoliły formianów, takie wielkie mrówki, które przekopują się właśnie do naziemców. My tam mamy zejść do tego podmroku i zainterweniować, zniszczyć tych drołów, którzy atakują naziemców. Tutaj dwóch moich padło, zaraz ich wskrzesimy. Ale co chciałem zobaczyć? Chciałem zobaczyć, jakie czary tu na mnie zostały. Przed chwilą walczyłem z drowami i chciałem zobaczyć, jakie czary rzucają droły, tak? Żeby dać inspirację dla innych. Także zobaczmy, jakie czary na mnie rzucali. Tak prześledziłem te czary i większość jest tak, że rzuca nieznane zaklęcie, czyli musiałbym być czarodziejem, jakąś klasą czarującą, żeby prześledzić te czary. Ogólnie te krasnoludy z podmroku rzucają na siebie niewidzialność i później podchodzą i atakują w plecy. I droły tu patrzę, najpierw w ciemność rzucają czar, żebyśmy nic nie widzieli. I gdzieś tu widziałem czar, jakieś zabicie żyjących. Zaraz zobaczymy. Gdzieś tu było. O, drow rzuca zabicie żyjących, czyli takie pewnie klątwy rzucają i różne dziwne rzeczy. Dobra, wskrześmy naszych towarzyszy, bo się troszeczkę wskrzeszenie. Troszeczkę się tu narobiło. Jeszcze tego wskrześmy, wskrzeszenie i zwiedzamy tutaj, staramy się zejść do podmroku. Tu na razie pod wzgórzu jesteśmy, tak? Podgórze to się nazywa i szukamy zejścia do podmroku. I tutaj natrafiłem na tą kopalnię, gdzie trzymają tych formianinów, czyli tych ludzi mrówki, tak? Ludzi mrówki. I kogo tu mają? Droły pilnują i do pomocy mają jakiegoś minotaura. Spróbuję pokazać wam tu jedną z walk. Najpierw zaczynam walkę od unicestwienia tych Jakichś kapłanów i czarodziejów, bo oni najwięcej szkód mi robią. Dobra, wyłączam pauzę i atakuję. Myślę, żeby najpierw tego Minotaura załatwić, bo najwięcej szkód może mi zrobić. To lecimy z nim. Włączam pozycję obronną, bo krasnoludzkim obrońcą gram, która mi daje absorpcję na obrażenia i mogę stać dłużej i przejmować wszystko na siebie, tak? Mamy tutaj drow. Tu moja ekipa walczy, ale tu Linu już troszkę jest słaba. Zaraz powinienem ich wybić. O, tu formianin mi jeszcze pomaga, tak? Dobra, załatwmy, żeby szybciej tych drowów pozałatwiać. I zaraz przechodzimy dalej do fabuły. O, i tu jest ciekawe, ci formianinie tu są. I oni nie rozmawiają, tylko tak. Istota przesyła ci pilną telepatyczną wiadomość. Chroń królową, chroń królową. Czyli oni telepatycznie rozmawiają z nami, tak. A tutaj mamy pomysł, jak w kopalni zrobić zejście w dół do jakiegoś podmroku, tak. Zobaczcie, dziura pionowo wykopana i taki bloczek jakiś na rusztowaniu drewnianym jest i lina. I możemy tam pomału schodzić tak na dół. Dobra, spróbujmy uwolnić tą królową. Gdzieś tu była. Gdzieś tu ją widziałem. O, i jest tutaj ta królowa, tak? Jest uwięziona w jakimś magicznym osłonie. Trzeba pociągnąć za dźwignię. Jest uwolniona. Dobrze, tam widziałem obserwatora. Pomaga dla drołów. Spróbujmy od razu rozwalić tego obserwatora, zanim cokolwiek na mnie rzuci. Ma jakiś... Kurde. Coś mi zrobił. Zaraz zobaczę później, co mi zrobił. Dobra, w każdym razie rozwaliłem go. Oj, tam walczą. Drow, weteran zwiadowca. Tu jest takie przejście, zobaczcie, ale tam na balisty są, widzicie? I te balisty mnie tu mocno tłuką. A zwiadowca mi powiedział, że jest tam ukryte przejście. Oj, uciekać dalej. To nas załatwią. Ukryte jest przejście i dojdziemy od tyłu do tych balist, bo tak to załatwią nas raz, dwa, tak? Także szukamy tajnego przejścia. Dobrze, przeszedłem tajnym korytarzem od tyłu. Tam jest balista. Spróbujmy ją wykorzystać i może uda się przeciwko tym drołom ją wykorzystać. Najpierw obsługę tu rozwalmy.
I zaraz spróbujemy ją rozwalić. Ktoś na mnie czar, magów jakiś rzucił. Ojej, dobra. Oj, trzeba się wycofać trochę, czekajcie. Skąd ich tu tyle się bierze? Drow alteryżysta. Kurna, pozycja obronna. Czekajcie, czekajcie, magusa muszę dorwać. Tu, magus. Kurna, jeszcze ostrza jakieś, muszę wyjść z tych ostrzy. Kapłana bitewnego. W nogi, uciekać. Chodu, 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 chodu. Chodu.
Odpowiem na każdą twą groźbę.
Chodu, leczenie.
Odpowiem na każdą twą groźbę.
Kurna, uciekać stąd. Tego jeszcze kapłana bitewnego spróbuję. Kurde. Zszedłem do Podmroku po paru perypetiach i jestem teraz w mieście drołów, tylko nie tych wrogich drołów, tylko tych rebeliantów, którzy mi pomogą obalić tą tyrankę. Hodują tu takie o, bizonopodobne. Głębinowy rothe. Mają tu taką zagrodę, nie? I zobaczcie, tu są domy pewne. Tak wygląda mniej więcej ten Podmrok w Neverwinter Nights 1. Tutaj pełno ośrodków szkoleniowych jest, tak? Cały czas droły ćwiczą strzelanie, walkę i są takie z kamienia nawet zbudowane, tak? Z kamienia zbudowane. Ryneczek nawet jest tutaj, o jakiś taki z dziwnych takich beczki, jakieś paki i tak dalej. I domy to są domy rodowe, tak? Droły tutaj cały czas walczą między sobą. Nawet zlecenie dostałem, żeby od córki, żeby zabić jej matkę, bo chce przejąć władzę. Dobra, my chodzimy tutaj dalej i jak coś ciekawego dalej nagrywam. I tu wyszliśmy z tego miasta, z Podmroku i z charakterystycznym tu rzeczą w Podmroku właśnie są wielkie grzyby. Zobaczcie, ze 3 albo i 4 metry takie niektóre grzyby są. Tu pełno grzybów i tu jakieś otwory i opary jakieś się wydostają.
Także lecimy, jest bardzo ciemno. Zobaczymy, co nas tu czeka. Dosłownie spod ziemi wyszły wielkie umbrowe kolosy. O, awans mam akurat. Wielkie są, kurcze. Ile one mają? Ze 4 metry wysokości. Ciekawe, czy jakiś zostawiają lód. Zaraz zobaczymy. Jakiś pancerz czy coś? Nie, nic nie zostawiają. Lecimy i musimy uważać, bo spod ziemi wychodzą takie wielkie umbrowe kolosy. Zaatakowały mnie te szare krasnoludy z podmroku i oni są łowcami niewolników. Sprzedają niewolników dla Illithidów, dla tych pożeraczy, łupieżców umysłu. Ale muszą mieć specjalne hełmy, żeby rozmawiać z tymi Illithidami, żeby przypadkiem ich nie przejęli, tak? I oni noszą takie hełmy ekranowania. Hełmy ekranowania są powszechnie noszone przez łowców niewolników, którzy mają do czynienia z Illithidami. Zapewniają im ochronę przed psionicznymi mocami łupieżców umysłów. Bez ochrony, jaką zapewnia hełm, handel niewolnikami byłby niemożliwy, bo łupieżcy mają skłonność do atakowania bezbronnych istot spoza swej rasy, z którymi rozmawiają. Także już jeden taki hełm mam i mogę iść na Illithidów. O, i już jakiś Illithid mnie zaatakował czarami umysłu. <laughs> Ja mam akurat odporność. Zobaczcie, mój hełm daje mi niewrażliwość zaklęcia działająca na umysł. Także mogę sobie tutaj na mój umysł wpływać. Spróbujmy go zaatakować i zniszczyć. O, już jakieś ten... Nie wiem, dlaczego dał dla tych umbrowych kolosów coś takiego. A może one mają taką zdolność. O, teraz musimy tą wioskę wyczyścić, bo to niewolnicy są tych Illithidów i Illithidy rozkazały im właśnie nas atakować. I zaczęły nas atakować tutaj takie o pożeracze intelektu. Takie jakby pieski <laughs> tych Illithidów. Takie zamiast pyska to mózgi jakieś mają. Muszę o nich więcej poczytać. I tutaj widzimy ten jaszczuroludzi. Jaszczuroludzie są łowcami niewolników i współpracują właśnie z Illithidami, żeby sprzedawać im niewolników. I doszedłem tutaj do arcymózgu tego stworzyciela, czy tego, co kontroluje tych Illithidów, tak? Illithidzi służą dla tego arcymózga. Na początku mnie przeniósł do jakiejś iluzji, musiałem z jakimś demonem walczyć.
w swojej iluzji. No i teraz zobaczymy, co się stanie dalej, tak. I tu mamy dridery, czyli takie pół pająki, pół dół ogromnego pająka. Tutaj nazywane są kosarze, a góra jest droła, tak. Zaczynają tutaj, przy świątyni są, tak? Przy świątyni drołów. Tak mniej więcej ta świątynia drołów wygląda w podmroku. I natknąłem się na taki kult Dijkstry czy coś takiego. I się okazało, że oni poświęcają tych ludzi i tak dalej, żeby zabierać im kości. I te kości potrzebne były do właśnie tego ich boga. A tym bogiem okazał się Dracolich, tak? Czyli kościany smok, który tam się odradzał i tak dalej. Bardzo ciężko było z nim walczyć tutaj. Bardzo fajny motyw kultu takiego w podmroku, tak? Co tu się dowiedziałem jeszcze? Obserwatorzy, o, że te wielkie oko, to one rozprasza magię, a te mniejsze na przykład powodują różne takie czary, spowolnienie, unieruchomienie, dezintegrację, tak, zamianę w kamień, popielają w popiół, paraliżują, a te wielkie służy do rozpraszania aur i tak dalej. Dobra, lecimy dalej. Ogólnie Podmrok i te jaskinie mniej więcej tak wyglądają, nie? Jakieś stalaktyty, stalagmity, dużo o przepaści w dół gdzieś tam, dużo wzniesień i jaskiń różnych. No i przede wszystkim grzyby też jeszcze są. Schodzimy teraz do jaskini obserwatorów. No dobrze, to musicie zobaczyć. Wszedłem tylko do tej jaskini i od razu pierwsza sekunda i zginąłem. Tam są 3 obserwatory. Jakiś chyba promień śmierci na mnie rzucili czy coś. Dobra, próbujemy. Jak teraz się nie uda, to pełno buffów będziemy mieli. Dobra, go, go, go. Lecimy. Nie poszedł jakiś promień śmierci. Dobra. Są miękkie. Trzeba szybko je załatwić, zanim jakiś promień śmierci na mnie rzucą. Kurna, gdzieś zniknęły. Zobaczcie, tak wydrążone są te tunele obserwatorów. Oni chyba dezintegracją o, je ten, usuwają tą ziemię. Jakieś drzwi tu są. Tak dziwnie się otwierają. Dobra, ja tu pozwiedzam i zaraz się widzimy. Wlazłem tu, nie przygotowałem się, bo myślałem, że zwykłe obserwatory, a to tyran oczu. Nie wiem, spróbuję od razu do niego doskoczyć i go załatwić. Dobra, wyłączam pauzę. Pam. Kurde. Ojej. Tu jakaś maść jest. Dobra, od razu na tyrana oczu.
Podejrzewam, że mogę szybko zginąć. O, już zginąłem. Ha. Dobra, powtarzamy całą ceremonię. Dobrze, napiłem się wszystkiego, co tylko można. Lecimy na tyrana oczu od razu. Biorę boską potęgę. Rzucam i atakuję od razu tyrana oczu. Zobaczymy, czy się uda. No, żeby go szybko zabić. O, uwaga. Mamy go. Teraz te pozostałe trzeba pozałatwiać. Dobra. O, ten będzie ciężki, bo ma kwasową... Ale dobra, rozwalony. Jeszcze gdzieś są? Ojoj, zatrzymanie czasu ktoś rzucił. A nie, ja pauzę włączyłem sobie. Dobra, w każdym razie podświetlamy. Tam jeszcze trzy są. Wyłączam pauzę. Ajajajaj. Dobra, szybko ich pozałatwiać, zanim jakiś promień śmierci nami rzucą. Może się uda. Już mało życia. Dobra, udało się. Trzeba by było... Gdzieś tam jeden na górę uciekł. O, tu jest. Kurde. Gdzieś tam jest na górze. O, tu jest. Z broni dystansowej najlepiej. Dobra, rozwalony. Zapisujemy od razu grę, żeby nikt nas tu nie załatwił. Jestem ciekaw, co ten tyran oczu ma. Podejdźmy do niego. Gdzie tam idziesz? Tu jest ten. Jakie skarby ma? Ognisty opal. Jaki tron ma? Zobaczcie, tron sobie tak wyrzeźbił ze skały. Pewnie tym promieniem <clears throat> dezintegracji, tak? Tu są pompy, lepiej ich nie naciskać, bo olej się wyleje i się przewracamy, bo ślizgamy się. Ale zobaczcie, nie ma żadnych skarbów. Gdzieś pewnie ma skarbiec. Musimy znaleźć jego skarbiec. Co to jest? Topaz. Dobra, szukamy skarbca. A skarbiec Beholdera wygląda tak. Tyrana. Taki wyrzeźbiony ten w tunele tym promieniem dezintegracji i na wielkich głazach jakieś skrzynie. Takie rzeczy, tylko nie mam identyfikacji, to w sklepie sobie później zidentyfikuję, zobaczę, co ten Beholder tam, jakie łupy sobie wziął. Ale zobaczcie, tu w ziemi są takie otwory i te beholdery tymi otworami potrafią wylatywać, czy z dołu, czy z góry, w najmniej oczekiwanym momencie.
Tu ciekawe metody walki mają te beholdery, obserwatorzy, bo kiedy ktoś na piechotę zasuwa, taką pompę wciskają i olej się wylewa na ziemię i wszyscy, co chodzą, się wywracają, ślizgają się, tak? A beholdery same lewitują, unoszą się w powietrzu i tylko jednostki, tak, które chodzą, biegają po ziemi, cały czas się poślizgują i to daje dużą przewagę dla tych obserwatorów. Pod niższymi jaskiniami, pod tymi obserwatorami pełno jest pająków i sieci unieruchomiają. I tu widzę jakiś ethercap. Ethercap. Zobaczmy. On rzuca jakieś czary, ten ethercap. Chyba pajęczyny jakieś czy coś. Tak wygląda ten ethercap. Także mamy tu pająki i jakieś ethercapy. Idziemy dalej zwiedzać tą lokację. Przede mną jest jakiś wielki beblit. Zobaczmy, jaki silny będzie. Ciężko go trafić. Broń nieskuteczna? To jakiś demon w formie pająka? Muszę poczytać o tym. Dobra. Wezmę, włączę boską tarczę i boską potęgę. Raz, dwa. Bo coś, jakiś tu bosik nam się trafił. Dosyć silny. Dobra, i teraz atakujemy. Jeszcze pozycję obronną wrzucę. Średnie obrażenia. To mi się wydaje, że jakieś demonowate coś. Muszę o tym poczytać. Beblit. Ciężko to ubić. Kurczę, by smoka ubiłem, a to kurczę, o, słabo. Przewrócił mnie? Dlaczego ja nie mam? Zbroi nie mam na sobie? Co się stało? Nie możesz... Dlaczego nie mogę przy nim zbroi założyć? Jakąś zdolność specjalną ma. Dobra, ubiłem dziada. Zobaczmy, czy będę mógł zbroję założyć i tarczę. Kurde. Zbroja, tarcza. Może, nie wiem dlaczego. Dziwną zdolność ma. Co tu ma? Szmaragd i trucizna Babilota.
Dobra. Dobra, i to by było na tyle z tego podmroku, z tej gry Neverwinter Night. Następne odcinki będą po prostu z innych gier, tak? Bo tutaj już się pomału będzie kończyć ten podmrok, będzie główna bitwa i przeniesie mnie według opisu do piekła. A ta seria akurat tutaj polega na tym, żeby opisać, żeby zwiedzić cały ten podmrok. Także widzimy się w drugim odcinku już w innej grze. Zwiedzamy podmrok. Na razie, do zobaczenia. Bye, hej, hej.
Cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?